Witam. Wczoraj odbył się mecz, który zawsze elektryzuje cały Poznań. Zawsze, zazwyczaj, no ale chyba nie wczorajszego dnia. 12 tysięcy osób na stadionie. To jest wynik, którego ja od dawna nie pamiętam. Bo ostatni raz tak niską frekwencję była, jak Lech miał stadion w przebudowie. To jest mecz, który zazwyczaj elektryzuje całą Polskę, ale nawet TVP nie próbowała puszczać tego meczu, wiedząc, w jakiej sytuacji jest Lech prawdopodobnie. Przez to, że to nie jest walka tym razem o mistrzostwo, tylko walka Lecha o uratowanie sezonu, uratowanie godności. Legia jeszcze walczy o mistrzostwo. Prawdopodobnie je zdobędzie, ale o tym później. 12 tysięcy. Na pewno świeci się Excel na czerwono na biurku, w laptopie pana Kacprzyckiego i pana Klimczaka. Na pewno nie na to liczyli, bo dwa mecze z Legią u siebie w sezonie, dwa razy organizowanie tego, dwa razy koszty organizacyjne, a łącznie w dwóch meczach frekwencja, która jest zazwyczaj pojawia się na jednym meczu. No ale żeby zarobić, to najpierw trzeba wydać na piłkarzy, wydać na porządne wzmocnienia, dzięki którym będzie drużyna grała dobrze i dzięki którym ludzie będą chcieli przychodzić. I to nie tylko na ten mecz, ale także na inne mecze. Na pewno bardzo dużo Lech w tym sezonie stracił, jeśli chodzi o bilety, z tego powodu, że nie potrafił zainwestować w dobrych piłkarzy, na których ludzie chcą przyjść. Ale wracając do tego meczu, może w końcu będą ludzie chcieli przychodzić na kogoś innego. Wspaniały, idealny, świetnie pokazał się, świetne wejście w mecz zaliczył kto? Filip Marchwiński, 17-latek, urodzony w Poznaniu, wychowanek Lecha, wchodzi i strzela bramkę w meczu z Legią. No, w końcu może kolejny Piotr Rejs, oby może znowu gwiazda, na którą ludzie będą chcieli przychodzić, wychowanek, chłopak stąd. Jakim się okaże piłkarzem Marchwiński? To jest największe pytanie. Jaki ma charakter? Czy Marchewa będzie jak Dawid Kownacki, dosyć arogancki, zapatrzony w siebie, któremu szybko soduwa odbiła do głowy, jak Karol Linetty, który no niestety jest trochę zbyt cofnięty w tym wszystkim, tak wycofany, nie chce się, mało pewny siebie, przez co przegrywa rywalizację w reprezentacji Polski często, nie potrafi tak postawić na swoim. Czy może jak Jan Bednarek, chyba najbardziej ze wszystkich tych wychowanków Lecha, taki najbardziej, że jednocześnie pewny siebie, ale niezbyt arogancki, niezbyt, jakby to powiedzieć, nie taki buńczuczny, potrafi, wie, twardo stąpa po ziemi, wie, gdzie jest jego miejsce i idzie spokojnie do przodu z pewnymi krokami i jemu z tej trójki Linetty, Kownacki, Bednarek jeszcze największą karierę Zobaczymy, jakim okaże się Marchewa. Kiedy wejdzie na stałe do drużyny, kiedy zacznie grać w pierwszym składzie i zobaczymy, co zacznie robić. Czy będzie takie akcje jak Kownacki, że już po półtora sezonu, dwóch sezonów czapeczka z napisem Kownaś 24, lansowanie siebie. Każdy tutaj, ja mieszkam w Swarzędzu i każdy w Swarzędzu widział, wiedział, jak się zachowuje Kownacki na ulicy i no nie był lubianą osobą tutaj. Kolejna rzecz tego meczu. Burić w końcu w formie. W końcu mieliśmy bramkę. Po raz pierwszy od długiego czasu mieliśmy bramkarza w bramce, który ratował nas, który wyciągał nam piłki, który w meczu stykowym wybronił nam coś. Ja nie pamiętam, nawet jeśli chodzi o Matusza Płotowskiego, poprzedni sezon. Walczyliśmy o mistrzostwo, ale nie mieliśmy bramkarza, który w tych decydujących momentach wyciągał tą jedną decydującą piłkę. Gdzie przy 0-0, 1-0 obronił tą coś. Zawsze my przegrywaliśmy tą jedną bramką te decydujące mecze, gdzie no, bramkarz nie wszedł na tą wyżynę w danej chwili. Burić w tym meczu wszedł. Może jeszcze Burić powalczy o ten kontrakt. Może jednak zostanie, nie wiem. Janicki versus Vujadinović. Janicki pokazał w porównaniu do Vujadinowicza, nie strzela bramek, ale za to Janicki broni. Vujadinović nie broni. Jeżeli chodzi o mnie, do końca sezonu powinien grać jednak Janicki, a nie Vujadinović. Jeżeli Lech tam chce o jakieś wyższe miejsca powalczyć, które mają dać więcej pieniędzy lub próbę jednak awansu do tych europejskich pucharów z czwartego miejsca, o ile ułoży się Puchar Polski i tabela w odpowiedni sposób. Żamaledinow powoli, powoli się rozkręca. Szkoda, że dopiero tak późno dostaje pełne szanse, bo dopiero w drugiej połowie próbował gdzieś tam jakoś coś zrobić. W meczu już z Jagiellonią strzelił bramkę i próbował, no ale zawodnik, który dostaje tak mało szans, no ciężko, żeby tak szybko pokazał. No nie każdy jest genialnym Marchwińskim, który wchodzi i to robi. Zresztą statystyki Marchwińskiego są świetne. Jak to przytoczył na Twitterze swoim redaktor Mateusz Rokuszewski, w 90 minut rozegranych w tym sezonie, bo tyle ma zaliczonych Filip Marchwiński, uczestniczył już w trzech akcjach bramkowych, strzelił 2 gole i zaliczył asystę. Czyli co pół godziny Marchwiński uczestniczy w akcji bramkowej Lecha Poznań. Dla porównania na tej samej pozycji grający Michał Radut przez 500 minut nie uczestniczył w żadnej bramkowej akcji Lecha. Prawdopodobnie możliwe, że uczestniczył w bramkowej akcji przeciwko Lechowi, ale to trzeba by sprawdzić. W meczu też, ostatnio też był mecz z Jagiellonią Białystok. W meczu z Jagiellonią Białystok Marchwiński wszedł, asysta. Do tego Do tego zadebiutował młody Skrzypczak, który zaimponował ambicją i walecznością. Chyba najszybciej zdobyta żółta kartka od czasu debiutu w Lechu. Nie wiem, ile mu zajął, minuta, półtorej, aby zdobyć żółtą kartkę i niewiele brakowało, aby jeszcze zdobył czerwoną, ale całe szczęście wszedł czysto. Nie bał się, wszedł pewny siebie, już nawet przy żółtej kartce w ostatniej minucie poszedł na wślizgu. Wiedział, że trafi w piłkę, wiedział, że musi to zrobić, żeby Lech nie stracił bramki i poszedł nawet ryzykując czerwoną kartkę w swoim debiucie w czwartej minucie meczu. I za to chwała, za to, że ci młodzi nie patrzą, nie myślą, co mają dokładnie zrobić, tylko po prostu jeszcze na tej młodzieńczej fantazji wchodzą i robią coś. Przecież bramka Marchwińskiego to jest majstersztyk. On sam odebrał piłkę. Najpierw poszedł na Wesowicza, odebrał piłkę, wstał, zabrał się z nią, przedryblował kilka metrów i oddał strzał celny, plasowany po ziemi tuż przy słupku. Przecież jeszcze jemu nie zdążyli starsi koledzy wytłumaczyć, że tak nie należy robić, że to jest dopiero, że nie za to mu płacą, że jak dostaniesz wyjściówkę, no to już po co masz robić wszystko naraz, sobie spokojnie pobiegaj, parę razy kopnij piłkę, nikt mu jeszcze o tym nie powiedział, nadal gra jak na podwórku. W meczu z Jagiellonią, który odbył się w sobotę, też mieliśmy istne wariactwo, jeśli chodzi o VAR. To, co dwa razy był używany, dwa razy przy rzutach karnych. Pierwszy raz ok, normalna sytuacja, wiadomo, cofnięty ta żółta kartka, rzut karny dla Jagiellonii. Natomiast jeśli chodzi o drugą sytuację, kiedy Jagiellonia strzeliła bramkę, okazało się, że było spalony, ale jednak wcześniej był rzut karny. My, oglądając to w telewizji, wszyscy o tym wiedzieliśmy, bo nam to na bieżąco tłumaczyli. Niestety w takich momentach na stadionie na pewno nikt do końca nie wiedział, o co chodzi, tam, co tam się dzieje. Widać było, jak sędzia tłumaczy to zawodnikom Lecha, co dokładnie się dzieje. Nie do końca wszyscy to rozumieli. Nie wiem, może należałoby wprowadzić coś takiego, jak jest w futbolu amerykańskim, gdzie po weryfikacji wideo sędzia główny podchodzi, ma słuchawki i informuje cały stadion przez megafon, co dokładnie na wideoweryfikacji się zdarzyło i co dokładnie się dzieje, bo podejrzewam, że naprawdę nikt ani z kibiców Jagiellonii, ani z kibiców Lecha, który był na tym stadionie, który nie miał dostępu do tych powtórek, nie wiedział, o co dokładnie tam chodzi, dlaczego pomimo tego, że się przed chwilą padła bramka, wszyscy cieszyli się, bramka została cofnięta i rzut karny. Nikt nie wie, w którym co momencie się działo. I teraz ostatnia rzecz, do której chciałbym przejść, czyli wczorajsze zachowanie kibiców Lecha a także kibica Legii o pseudonimie Osialdo Grunwald, który był na stadionie Lecha. <clears throat> Zazwyczaj krytykuję kibiców Lecha za ich głupie zachowanie, zarzucanie racji i tak dalej. Tym razem chciałbym wziąć ich pod swoją obronę. Takiego debila na stadionie to ja dawno nie widziałem. Jak można przyjść na stadion Lecha w koszulce Legii i jeszcze zrobić sobie zdjęcie, wrzucić to na Twittera najbardziej popularnego, na chyba najlepszego, najważniejszego dziennikarza sportowego w Poznaniu, Radosława Nawrota, i liczyć na to, że się nic nie stanie. Ja nie wiem, to jest po prostu tutaj, jeśli chodzi o to, to nagroda Darwina dla tego człowieka. Jeżeli ktoś wchodzi do twojego domu i obraża twoją matkę, to musisz się liczyć z tym, że dostaniesz wpierdol. I jak to wyglądało na stadionie? Na stadionie wyglądało tak, że jakoś nikt nie chciał koniecznie brać w obronę tego człowieka, raczej ludzie się cieszyli. Zwykli Janusze, którzy byli na tym meczu, nie byli ludźmi, którzy mówią, zostawcie go, bo przyjechał. Nie, przecież każdy patrzył na to jak na konieczną interwencję policji. Jak widzi pijanego sąsiada, no w sumie mogliby nie być tacy brutalni, ale jednak dobrze, że to zrobili, bo jak ktoś wchodzi i zakłóca spokój, a w tym momencie tutaj zakłócanie spokoju i obraża moją rodzinę, no to jednak trzeba coś z tym zrobić. To nie jest tak, że to jest problem kibiców Lecha, kibiców w ogóle, bo przecież to się zdarza wszędzie. Jeżeli pójdziesz na Marsz Równości i założysz koszulkę z jakąś patriotyczną koszulkę lub z krzyżem celtyckim albo z falangą, no to przecież liczysz się z tym, że od tych nawet tych tolerancyjnych ludzi dostaniesz wpieprz, bo przecież wiadomo, że najbardziej tolerancyjni ludzie są zawsze, okazują się najmniej tolerancyjni, najbardziej agresywni. Równie dobrze jest w odwrotną stronę. Pójdziesz w tęczowej koszulce na Marsz Narodowców, to też się liczysz. To nie jest... I to się nie dzieje tylko w Polsce, ale na całym świecie i we wszystkich lewicowych, prawicowych, jakichkolwiek środowiskach zawsze jest tak, że jak ktoś przychodzi i jest prowokatorem, bo to jest próba głupiej prowokacji, no to zawsze się musi liczyć z konsekwencjami. I mam nadzieję, że po prostu nauczyło to pewnych ludzi, że się w pewnym miejscach, w pewnych rzeczach nie robi. Ja nie jestem może za tym, żeby bić ludzi, ale jednak po prostu trzeba czasami wiedzieć i rozumieć, gdzie, co i jak można zrobić. Po co on przychodził w tej koszulce, po co on to wrzucał, po co, bo chciał sprowokować, chciał pokazać, jaki to jest wielki, że to on może i nic mu się nie stanie. No nie może, bo nie można robić wszystkiego, nie ponosząc konsekwencji. Jak to mawia Korwin, chcącemu nie dzieje się krzywda. Jak ktoś stoi na torach, patrzy na pociąg, to nie może liczyć na to, że nagle ten pociąg się zatrzyma lub go ominie, po prostu w niego wjedzie.
I tyle chyba na dzisiaj, bo naprawdę fajny był mecz, chociaż jeszcze wrócę chwilę do meczu. Jeśli chodzi o Lech Legia, był to na pewno lepszy mecz od meczu wygranego 2-0 przez Lecha. Na pewno już w pierwszej połowie obie drużyny stworzyły więcej sytuacji w jednej połowie niż przez cały mecz. Więcej lepszej jakości strzałów, między innymi ten Carlitosa wybroniony przez Buricza, strzał Gajosa również. Można też fajnie było to, że Tiba było widać, jak mocno cofnięty do linii środkowej wchodził między obrońców środkowych i rozgrywał piłkę. Widać było, że widać w Lechu brak rozgrywania przez środkowych obrońców piłki, brak takiego obrońcy, który potrafi tą piłkę rozegrać. Tiba musiał się mocno cofać, przez co trochę zaburzało to odległości między liniami, natomiast była piłka o wiele, wiele lepszej jakości wprowadzana do gry. Do tego, co można jeszcze dodać? Buric, świetna, Buric, Rogne, Marchwiński, Tiba rozgrywający jako ostatni obrońca, cofający się po tą piłkę. Mecz z większą ilością sytuacji, to Tibie nie wyszło jeszcze ten strzał, który wylądował na aucie, no ale to pomińmy. <laughs> Do tego myślę, że jest nadzieja dla Lecha pod wodzą Żurawia, że drużyna się powoli rozkręca, powoli łapie to, co ma grać. Jeżeli Tiba z Marchwińskim w przyszłym sezonie będą liderami tej drużyny, zobaczymy, co stanie się z Jevtićem, jak będą wyglądały skrzydła. Makuszewski starał się, ale no wszystko po prostu za każdym razem to było dośrodkowanie w ręce bramkarza, nie wiem co zrobić, dośrodkuję, nie patrzę gdzie są koledzy, dośrodkuję. Starał się, starał. Klub jak wszedł za niego, no spróbował parę razy kiwnąć, ale to już było w momencie, w którym Lech prowadził, gdzie Legia zostawiła miejsca na porządne kontrataki. Myślę, że jest w tej drużynie potencjał na przyszły sezon i dobrze prowadzona przez Dariusza Żurawia i dobrze wprowadzeni młodzi zawodnicy mogą dać jakość, a przede wszystkim mogą stać się idolami i będą prowadzić tą drużynę do sukcesów. Dzięki, cześć.